Cześć, Daniel Ortega z tej strony i dzisiaj kolejny filmik o przetrenowaniu, tak jak obiecałem. Wcześniej zrobiłem filmik o trzech źródłach przetrenowania, więc jeżeli go nie widzieliście, kliknijcie w ten link tutaj albo w link w opisie. Tam mówiłem o właśnie trzech źródłach przetrenowania, że jest przetrenowanie mięśniowe, ale też jest przetrenowanie psychiczne i przetrenowanie naszej jednostki motorycznej, czyli naszego układu nerwowego. I dzisiaj skupimy się na tych dwóch: przetrenowanie psychiczne i przetrenowanie naszej jednostki motorycznej, bo jeżeli jesteś sportowcem, który chce mieć jak najlepsze efekty, nieważne co robisz, czy to tylko trenujesz na siłowni, lub jesteś atletą i trenujesz lekko atletykę, lub trenujesz MMA, lub trenujesz trójbój siłowy, cokolwiek to jest, chcesz być jak najlepszym sportowcem, jakim możesz być. Plus chcesz zachować zdrowie, chcesz żyć bardzo długo i chcesz zachować witalność, to musisz zwrócić uwagę na te dwa źródła przetrenowania. Teraz dla kogo jest ten filmik? Bo przetrenowanie nie jest najpopularniejszym tematem na świecie. Teraz w tych czasach wszystko musimy robić więcej, więcej, szybciej, szybciej, nie poddawaj się, rób to, rób to, nie rób przerwy, jedziesz, jedziesz, jedziesz. Tak? Tak nam narzucają to, żebyśmy dawali z siebie wszystko, zawsze, zawsze, zawsze i nie mam z tym problemu. Musimy dawać zawsze z siebie wszystko, bo dopiero w tych momentach będziemy robić pewien progres. W momencie, kiedy pokonamy samych siebie, robimy progres. Tak to funkcjonuje i tak to powinno funkcjonować. I jest to dobre, ale dlatego, że jest ta moda na robienie więcej, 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 przetrenowanie jest dosyć niepopularne i nikt nie chce słyszeć na ten temat. Najlepiej by było, jakby przetrenowanie w ogóle nie istniało, tak? Wiele osób mówi o tym, że przetrenowanie nie istnieje, że możesz trenować codziennie, że przetrenowanie jest to tylko wymówka dla tych leniwych pist. Tak mówią, tak? Ale według mnie przetrenowanie jest jak najbardziej realne i dla sportowców, dla osób, które trenują właśnie codziennie, dla osób, które trenują ciężko codziennie, dla osób, które chcą osiągnąć jakiś tam sukces w sporcie, dla osób, które trenują MMA i przy okazji jeszcze trenują na siłowni, dla osób, które, nie wiem, biegają codziennie, coś w tym stylu. To jest właśnie filmik dla tych osób. To nie jest filmik dla osób, które trenują 3 razy w tygodniu. To nie jest filmik dla osób, które trenują rekreacyjnie. To nie jest filmik dla osób, które tylko tam robią pewien jogging lub tam biegają lub chodzą na fitness po to, żeby spalić trochę tkanki tłuszczowej. Nie, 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 nie. To jest filmik dla Was, sportowcy. To jest filmik dla takich osób jak ja, które naprawdę trenują codziennie, ciężko i sport to nie jest ich hobby. To nie jest coś, co oni robią tylko po to, żeby schudnąć, żeby tam utrzymać troszeczkę zdrowia. To jest dla osób, które widzą sport jako cel w swoim życiu i trenują to codziennie i to jest część ich życia. Więc dlaczego przetrenowanie układu nerwowego i przetrenowanie psychiczne jest o wiele łatwiejsze do osiągnięcia, można tak powiedzieć, niż przetrenowanie mięśniowe? Dlatego, że nasze mięśnie potrafią się zregenerować w odpowiednim czasie. Jeżeli Twój sen jest, że tak powiem, na optymalnym poziomie, jeżeli Twoja dieta jest dobra i nie atakujesz danej partii mięśniowej z dnia na dzień, cały czas, bardzo ciężko, powiedzmy, że codziennie robisz klatkę piersiową i codziennie starasz się zrobić ten sam trening z taką samą intensywnością, to szanse są, że się nie przetrenujesz. Jeżeli ładnie sobie rozprowadzisz swój trening, nie wiem, na przykład 6 razy w tygodniu, co da się zrobić, ja tak robiłem i na pewno powiem to w moim innym filmiku, to jesteś w stanie trenować praktycznie codziennie, bez jakichś tam negatywnych efektów na twoje mięśnie, nawet z pozytywnymi efektami na twoje mięśnie. Aczkolwiek, jeżeli właśnie trenujesz tak codziennie, tak 7 razy w tygodniu powiedzmy, czasem nawet 6 razy w tygodniu, właśnie ta jednostka motoryczna i twoja psychika troszeczkę później, ale bardziej ta jednostka motoryczna jest narażona na przetrenowanie. Dlaczego? Dlatego, że ona powoduje właśnie spięcia mięśni, ona powoduje to, że potrafisz się ruszać, że potrafisz w ogóle funkcjonować, tak? To pracuje 24 godziny na dobę, no może nie wtedy jak śpisz, to wtedy właśnie jest czas na regenerację, ale ona powoduje to, że cały czas się ruszasz i jest o wiele łatwiej nam się wypalić w ten sposób. Więc pytanie brzmi teraz, kiedy możemy jakby sprawdzić lub możemy stwierdzić, że jesteśmy przetrenowani właśnie w ten sposób. Osobiście powiem Wam to na moim przykładzie, jak ja to odczuwam i jak to odczuwa też wiele innych osób. Ja osobiście czuję coś takiego. Powiedzmy, no oczywiście nie mam siły, nie mam tyle siły, nie mam tyle energii, nie mam tyle zapału. Kiedy myślę o siłowni, chce mi się wymiotować. Kiedy myślę o treningu MMA, no kocham to, co robię, więc no praktycznie no pójdę tam, mimo że nie czuję się za bardzo na siłach, to pójdę tam, bo lubię to robić, lubię to robić. Więc nie mam takiego wielkiego problemu z pójściem na ten trening, ale nie mam tej siły już, nie mam tej energii, że dawaj, dawaj, idziemy, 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 idziemy. Nie ma czegoś takiego. Druga sprawa jest, że ścisnę swoją pięść. Możecie coś takiego sprawdzić. Jeżeli ściśniecie swoją pięść i nie czujecie tej samej siły, co zawsze, no nie macie siły, żeby coś ścisnąć. No nie potraficie tak mocno ścisnąć, no powiedzmy sztangi lub tego, jak to się nazywa? Te ściskacze, tak? To też jest dobry znak, dobry lub zły znak w sumie, że możecie być przetrenowani. Następna sprawa, ja czuję od mojego kręgosłupa, czyli praktycznie od źródła tego wszystkiego, czuję takie prądy. Można powiedzieć, że jak siedzę lub leżę, to czuję taką ulgę, ale jak wstanę, poruszam się trochę, próbuję troszeczkę się poruszać, żeby sprawdzić, czy wszystko ze mną w porządku. Zazwyczaj robię walkę z cieniem, parę pompek, parę przysiadów, żeby sprawdzić, jak się czuje moje ciało, to czuję takie prądy chodzące na przykład od kręgosłupa, przechodzące do barków, takie prądy osłabiające moje ramiona. Wtedy czuję, że coś jest nie tak, że mogę być przetrenowany. Następna sprawa to już jest bardziej ekstremalna sprawa, bo to są pierwsze znaki, które nie powinniśmy ignorować, ale mówię to z mojego doświadczenia, ja te znaki ignorowałem. Ignorowałem, później się dziwiłem, dlaczego ja mogę chorować, dlaczego coś tam się dzieje, przecież biorę witaminki, wszystko jest w porządku. Tak? To są pierwsze znaki, które ja ignorowałem wcześniej za czasów, kiedy trenowałem właśnie codziennie, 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 dzień w dzień, 2 razy dziennie, MMA, siłownia, wszystko naraz, tak? Bo stwierdziłem, że fuck it, jestem młody, mogę robić co chcę, moje ciało to wytrzyma. Ale Pierwsza rzecz, którą zauważyłem, jest spadek mojej odporności. Zacząłem chorować. Mimo że odżywiałem się bardzo dobrze, witaminki, wszystko było na najwyższym poziomie, witamina C, nie chodziłem z mokrym łbem na dworze jak wiało, nic z tych rzeczy, ale zacząłem chorować. Wystarczyło, że ktoś kichnie na mnie lub coś tam w powietrzu tam zawieje jakiś syf, od razu zaczynam chorować. Co znaczy, że mój układ odpornościowy był zniszczony. Tak? Moja odporność nie broniła się, no nie było tej obrony, nie było siły, żeby się bronić przed różnymi wirusami i innymi syfami. Więc zacząłem chorować, gardło mnie zaczęło boleć, często miałem katar przez cały czas. I to był właśnie już jakby ten efekt przetrenowania. Następna rzecz, dużo ludzi czuje, jest ból głowy, częste migreny. To jest właśnie też pewna część choroby. Następna rzecz, którą ludzie czują, to jest właśnie niemoc, kompletna niemoc lub szybkie kontuzje. Jeżeli trenujesz cały czas i czujesz, że często ci się robią jakby takie bóle w nadgarstkach, w łokciach, w kolanach, tak? Czujesz, że szybko, bardzo szybko możesz doznać kontuzji. Na przykład twoje rany, na przykład przeskaleczysz się i to się nie regeneruje tak szybko, jak powinno się regenerować. To jest znak, że jesteś przetrenowany. To jest następny znak, że twoje ciało nie regeneruje się tak, jak powinno się regenerować. Następny bardzo niekorzystny objaw przetrenowania jest taki, że twoje libido jest na najniższym poziomie, co oznacza, że ci nie stanie. Twój testosteron jest praktycznie na poziomie małego dziecka, no i nie będziesz w stanie zadowolić swojej kobiety, czy kogokolwiek tam byś chciał zadowolić. Nie wnikam. W każdym razie jest to strasznie niekorzystne. Więc pamiętajcie, nasze ciało nie jest niezniszczalne, musicie o nie dbać, jeżeli chcecie żyć powiedzmy do setki, może kto wie, jak się uda, może jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Technologia i medycyna cały czas idzie w górę. Ale później ludzie się dziwią, że mają zawały serca w całkiem młodym wieku. W całkiem młodym wieku zawały serca. Sportowcy mają zawały serca. Później mają, powiedzmy, dostają raka, później dostają inne choroby, których teoretycznie nie powinni dostać, bo są młodzi, są silni, są wysportowani, ale ich ciało jest zniszczone. Jeżeli będziesz cały czas katować swoje ciało, będziesz cały czas trenować i nie będziesz aplikować lub nie będziesz wprowadzać odpoczynku do swojego treningu, to prędzej czy później coś Ci się stanie. Cokolwiek to może być, może być jakaś poważna kontuzja lub choroba. Bo pamiętajcie, jeżeli jesteś sportowcem, który chce mieć jak najlepsze efekty, to odpoczynek to jest część treningu. To nie jest część tam, jak odpoczynek to jest część treningu, to jest coś, dzięki czemu będziesz miał progres, dzięki czemu będziesz coraz lepszy i coraz lepszy i coraz lepszy. Więc nie bagatelizujcie tego, pamiętajcie, że odpoczynek jest bardzo, bardzo ważny. Więc każdy będzie potrzebował troszeczkę innej formy regeneracji. Inni mogą trenować 6 razy w tygodniu, tak jak ja, i odpoczywać jeden dzień.
Są ludzie, którzy mogą trenować 3 razy w tygodniu, później dzień przerwy, 3 razy dzień przerwy, 3 razy dzień przerwy. Niektórzy mogą trenować 10 dni w tygodniu, jak ja czasem robię i robię sobie na przykład 2 dni odpoczynku pełne. Niektórzy robią 8 tygodni, bez przerwy mogą trenować, trenować, na przykład w dni regeneracji robią lekkie cardio i później robią sobie tydzień kompletnego lenistwa. Jest wiele form, jak możecie odpoczywać. Tak w każdym razie musicie odpoczywać, musicie zaaplikować regenerację do Twojego treningu, do Waszego treningu, bo jest to super, super ważne. Więc tak, to by było tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam uświadomiłem, jak bardzo regeneracja jest ważna. Nie użyłem tutaj chyba za dużo naukowych stwierdzeń, chyba wcale, tak? Ja staram się tego nie używać w ogóle w moich filmikach, żeby to było zrozumiałe dla każdego, dla laika, dla trochę bardziej zaawansowanego, dla naukowca, dla kompletnego imbecyla, bez urazy, tak? Ale tak się staram robić te filmiki, żeby były zrozumiane nawet dla przedszkolaka. No dobrze, pamiętajcie, regeneracja jest ważna. Ja kiedyś tego nie doceniałem, ale później zauważyłem, jak moje zdrowie zaczyna powoli upadać, a tak nie powinno być. Powinniśmy trzymać nasze zdrowie na najwyższym poziomie, żeby dożyć jak powiedzmy, większego wieku, tak? Ale też nie żyć 100 lat i później chodzić z balkonikiem, tylko mieć 100 lat, ale jeszcze pociągać się, biegać, robić coś fajnego, tak? O, tak by było najlepiej. Dobra, trzymajcie się, miłego treningu, miłego odpoczynku. Do następnego.